Czy mieszka to Iwona? Tak, to mój kumpel, rodzice jednak mogli mu dać męskie imię. Muszę się z nim widzieć, tylko szybko proszę, bo czuję, że trzeźwieje. Zadzwonię po niego. Halo. No kurwa, teraz nie mogę zejść, coś ważnego w telewizji pokazują. To film przyrodniczy. Nie zejdzie na dół. Ale nie martw się pan, mam swoje sposoby. Ała kurwa, co to było? Niech ja dorwę tego, kto tym czymś we mnie rzucił. Co jest kurwa? Dobrze wiem, że to ty zrujnowałeś festiwal piwa z Poszki, który miał odbyć się w poprzednim odcinku. Hehe hoj, błahahaha. Co cię tak bawi? Powiedziałeś, że miał odbyć. Zapierdolę cię za to, no jak tak można? Ha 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 ha. Powiedziałeś można. Zapłacisz za to własnym życiem. Poradzę sobie z tym problemem jak na prawdziwego mężczyznę przystało. Spierdalam do domu pod łóżko. Nigdzie nie pójdziesz, masz pałą po ryju. Wiecie co, znudziła mi się zabawa z wami. Nara pedałki, schowam się przed wami, bo ahahaha, i nigdy mnie nie znajdziecie, bo ahahaha. Halo halo taksi, proszę zaczekać. A nie, to tylko Uber, więc wypierdalaj. To już czwarty skradziony delorean w tym miesiącu, jeszcze trochę i skończą mi się ochwyty na kopki, a bez nich kolejnego nie zbuduję. Co jest, co się stało? Wydaje mi się, że przeniosło mnie do roku 2287 i 1/4 dodać poziom IQ Maryli Rodowicz przez pierwiastek z 5 pomnożyć przez liczbę zachorowań na grypę w grudniu poprzedniego miesiąca dzielone przez twoich starych, a jak wiadomo ty cholero nie dziel przez 0, czyli wychodzi na to, że jestem w przyszłości. Pamiętam jeszcze, jakby to było wczoraj, gdy ciężko harowaliśmy z chłopakami przy budowie pierwszego budynku na tej wyspie. Nigdy go nie widzieliście, bo zawalił się już pierwszej nocy. Na szczęście było to już po naszej wypłacie. A teraz czas na wspomnienia. Taradaradym. Opowiem ci dowcip. Dawaj. Amerykańscy naukowcy odkryli przyrząd, dzięki któremu możliwe jest przechodzenie przez ściany. Nazwali go drzwi.
I jeszcze nasz stary bar tutaj stoi, gdyby w tej grze istniał sanepid, dawno by już go zamknęli, a teraz idę się napierdolić, potem jeszcze kupię jakąś futurystyczną kasetę porno i mogę zmykać do domciu. Patrzcie na to, bar nieruszony od ponad 200 lat, tylko więcej neonów dojebali, żeby świeciło się jak pso jajca. Coś do szybkiej najebki proszę. Polecam piwo Zimny Lech, a może koktajl Krwawa Mary. Coś aby się napić bez skojarzeń. Już panu niosę futurystycznego jabola z jabłek w proszku. A oto i on. Trochę soche, ale może być. Zmywam się stąd, zanim moja dopa mi się przyklei do tej starej podłogi, strach się bać ile litrów moich wymiocin ten parkiet już widział. A teraz po kasetę do kiosko i mogę wracać do domu. Noż kurwa twoja mać, ja pierdolę, wehikuł czasu mi zajebali, a miał takie fajne uchwyty na kopki i oldschoolowe kołpaki z Biedry. Może tych dwóch wie, co się stało z moim autem. Dzień dobry, zajebali mi samochód, a stał dokładnie tutaj w tym miejscu co ja teraz stoję. Czy wiecie coś może na ten temat? Nie, nie wiemy. Hej, patrz, za tobą stoją półnagie tancerki go-go. O kurwa, gdzie? Gdzie ja jestem? O cholera, chyba jestem w domu spokojnej starości, najwyraźniej całe swoje życie przespałem. Śniło mi się, że utknąłem w przyszłości. Witaj Iwona w naszej tajnej bazie, która znajduje się w nieopodal starej kamienicy w naszym mieście. Skąd wiesz, jak się nazywam? Wiemy o tobie wszystko, to ty, prawda? Już od dawna nie żyjesz. Taka przyszłość, a monitory wam śnieżą i mają zakłócenia. To taki bajer na pokaz, że niby od nadmiaru technologii technologia nie wytrzymuje i wszystko się pierdoli. Możemy to wyłączyć w każdej chwili w menu opcji. Podziwiasz naszą kolekcję DeLoreanów. Twój to był już czwarty w tym miesiącu, potem je wywozimy na złom, aby nikt nie dowiedział się o możliwości podróży w czasie. A oto nasza armia zabójczych robotów, dążymy do unicestwienia ludzkości na całej ziemi, przez co na świecie pozostaną tylko bezduszne jednopłciowe cyberrobale, które będą służyć naszej szóstce szalonych naukowców, bo ha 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 ha. Maszyny te potrafią skutecznie mordować, nauczyły się tego same zaledwie w kilka dni, a zdobytą wiedzą dzielą się między sobą przez zamontowane anteny. Potrafią także rozpoznawać przedmioty. Pamiętasz może, jak przy zakładaniu konta musisz udowodnić, że nie jesteś robotem? No i dzięki za pomoc.
A to do czego służy? To nasz wieszak na kortki. Strasznie to zimno. Za kilka dni wypuszczamy nasze roboty. Już nie jesteś nam potrzebny, zostaniesz zjedzony przez naszego potwora w lochach.